Jestem szczęśliwą kobietą, która spełnia swoje marzenia. Jestem przedsiębiorcą, psychoedukatorką, mentorką oraz team coachem. Prowadzę firmę medyczną, psychoedukacyjną oraz turystyczną. Bardzo często słyszę zdanie, jak ty możesz łączyć takie niełączące się branże? A zaraz powiem, że one idealnie się łączą ze sobą. Wszystko zaczęło się od medycyny. Prowadzę Ośrodek Badań Klinicznych Lexmedica już kilkanaście lat. To taka branża wąska medycyny, która, lubię to zdanie, pcha medycynę do przodu. Dzięki naszemu wsparciu pacjentów, współpracujemy z pacjentami chorymi na choroby immunologiczne i nowotworowe. Pacjenci mają nowoczesne leczenie, a my dzięki temu możemy pozwolić na to, żeby firmy z nami współpracujące mogły rejestrować leki i większa ilość osób mogła z nich korzystać. Moja praca między innymi polegała na wsparciu nie tylko farmakologicznym, medycznym, ale również troszkę psychologicznym, bo często zdarzało się, że te rozmowy, które przeprowadzaliśmy w naszym gabinecie, nie tylko były i dotykały tylko spraw medycyny i spraw zdrowia. Czasem było to również stan ducha, trochę psychologii. Skończyłam dzięki temu, aby wspierać moich pacjentów, nurt psychologii, który się nazywa analiza transakcyjna. W związku z tym z jednej strony jestem analitykiem medycznym i analitykiem transakcyjnym z nurtu psychologii. Moja współpraca z pacjentami bardzo często dotykała ich przekonań, ich różnych problemów, różnych stresów, które mieli. Bardzo często byli to przedsiębiorcy, którzy mieli bardzo podobne problemy do mnie. W związku z tym nie tylko z mojego wykształcenia, ale również z doświadczenia mogłam ich wspierać. I bardzo często okazywało się, że te problemy są również związane z ich zespołami. W związku z tym moje wsparcie w tym zakresie, jestem team coachem według analizy transakcyjnej, w związku z tym również wspieram zespoły. A sama pracując nad swoim dobrym samopoczuciem i dobrostanem, doszliśmy z moim mężem do wniosku, że odpoczynek to jedna z ważniejszych rzeczy, których nie wykonywaliśmy tak, jakbyśmy sobie chcieli. No i powstał pomysł stworzenia miejsca dla siebie, ale też dla naszych gości, Cicha Struga. Miejsce, w którym proponujemy ciszę, spokój, las, bo dla mnie las jest bardzo ważny. I tak powstała Cicha Struga. W związku z tym, jeśli się nie odpoczywa, nie pracuje ze swoim stresem, ze swoimi różnymi poglądami, ze swoimi przekonaniami, z różnymi rzeczami, które naszą głowę trapią, bardzo często łączy się to z tym, że te emocje, które są w nas, gdzieś się kumulują i wtedy powstają choroby.
Ten nurt medycyny to epigenetyka, ale o tym innym razem. Zachęcam Cię do tego, żeby być ze mną tutaj na tym kanale i obserwować, bo więcej będzie właśnie połączenia medycyny i psychologii. Zapraszam.